Jerzy Nałęcz. Trójkąt Bafometa. Dziennik Łódzki, numer dziewiętnasty z dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Grącki pozostał sam. Zamierzał właśnie podnieść się od stolika, kiedy uwagę jego przykuł nowy gość. Wszedł przed chwilą i w przeciwieństwie do innych zachował się ogromnie hałaśliwie. Stanął przy bufecie i zażądał kieliszek koniaku. Wypił i rozejrzał się po sali, w której oprócz Grąckiego znajdowało się jeszcze dwóch mężczyzn, którym widocznie, tak jak i jemu, nie dopisało szczęście. Ale musieli to być stali bywalcy, bo przyszli do bufetu sami, bez asysty dyrektora klubu i raczyli się obficie trunkami, szukając na dnie kieliszka zapomnienia. Tak jeden, jak i drugi byli już kompletnie pijani. Wzrok przybysza ześliznął się po nich i zatrzymał na Grąckim. Oni już mają dosyć, zawołał tubalnym głosem, podchodząc do stolika, przy którym siedział Grącki. Ale pan mi się podoba, gdyż widzę, że niepowodzenie w grze nie wyprowadziło pana całkowicie z równowagi. Usiadł nieproszony i ciągnął dalej. Rzadko pan tu musi przychodzić, bo widzę pana po raz pierwszy w tym lokalu, chociaż jestem tutaj bardzo częstym gościem. Stłumił głos i pochylił się w stronę Grąckiego. Bardzo ruchliwy członek klubu damy kierowej, mówił, dotykając palcem swojej piersi. W ciągu niespełna pięciu miesięcy zostawiłem około dwustu tysięcy złotych. Ale teraz stosunkowo zostawiam więcej niż dawniej, kiedy śledziłem bieg kościanej kulki lub rzucałem na lewo i prawo karty, bo trzeba panu wiedzieć, że teraz już nie gram. Znalazłem inny środek emocji, raczej oni mi go podsunęli. Wstrętna spelunka, szepnął. Ale jestem całkowicie pod ich władzą. Nie mam siły, aby rozpocząć walkę z nałogiem. Widzę jednak, że pan jest młody i od niedawna dopiero został członkiem klubu. Radzę więc panu jak najprędzej porzucić ten lokal i nigdy tu nie przychodzić. Symboliczna dama kierowa wyssie z pana pieniądze co do grosza. Gdy pan nadal kroczyć będzie po jej drodze, u kresu czeka na pana śmierć. Ot, po prostu. Człowiek wpakuje sobie kilka gramów ołowiu w głowę, kończąc w ten sposób wszelkie rozrachunki z życiem. Zwrócił się do przechodzącego w pobliżu kelnera. Butelkę węgierskiego, rozkazał, a gdy kelner oddalił się, ciągnął dalej szeptem.
Nie używa pan heroiny, morfiny czy też kokainy? A dostrzegłszy przeczący ruch głową Grąckiego, mówił: oni tutaj wszystko mają, stosownie do gustu klientów. Ale dobrze, że pan nie używa żadnych narkotyków, bo w przeciwnym razie zaprzedałby się pan w niewolę. Po prostu nie miałby pan na tyle siły woli, aby sobie powiedzieć dosyć, tak jak i ja. Codziennie powtarzam sobie, jutro zaczyna się nowe życie. Ale gdy nadchodzi wieczór, zgubny nałóg jest silniejszy ode mnie i przychodzę do klubu. Właśnie w tej chwili kelner podał wino. Odpieczętował i nalał w kieliszki. Nieznajomy wypił duszkiem, natomiast Grącki umaczał zaledwie wargi. Był pan w sali zapomnienia? Nie, odparł Grącki. Pokój przeznaczony dla narkomanów, objaśnił nieznajomy. Dla przestrogi radzę panu tam zajrzeć. Zobaczy pan tam niejedną ruinę ludzką, co niegdyś była człowiekiem. Dzisiaj to automaty poruszane narkotykami. I ja nie za długo zostanę takim automatem, jeżeli przedtem nie zwariuję albo raz na zawsze nie skończę z życiem. Podniósł się i powiedział, chodźmy. Ciekawych rzeczy dowiedziałem się o tym klubie, myślał Grącki. Może nareszcie usłyszę, jaki ma związek z szajką Trójkąta. To też zgodził się na propozycję swojego przygodnego znajomego i odrzekł, idę z panem. Tylko niech pan nie sądzi, że zamierzam w narkotykach szukać zapomnienia. Gdybym w to wątpił, nie namawiałbym pana do pójścia ze mną. Podniósł się, a za jego przykładem poszedł i Grącki. Z sali restauracyjnej wydostali się na mroczny, długi korytarz. To tutaj, mówił towarzysz Grąckiego, wskazując na błyszczące białe drzwi w głębi korytarza, po czym ujął niefortunnego gracza silnie pod ramię. Podejrzenie zakiełkowało w umyśle Andrzeja. A może to pułapka, do której chcą mnie zwabić, rozważał w duchu. Dyrektor klubu bardzo mi się uważnie przyglądał, a teraz ten nieznajomy coś ze zbytnią szczerością opowiada o sobie. W ogólnej sali na pewno nic mi się złego nie stanie, za dużo byłoby świadków. Ale za tymi drzwiami nie wiadomo, co się kryje. Możliwe, że czyha tam na mnie śmierć. Lepiej będzie, gdy uwolnię się od swojego towarzysza i pójdę do domu, postanowił. Wszak czeka mnie pracowity dzień. To też powiedział, wolałbym grać, aniżeli zaglądać do tej jaskini. Ma pan rację. Nieznajomy puścił ramię Grąckiego. Za kilka minut przyjdę zobaczyć, czy fortuna panu dopisuje.
Ale ja już grać nie będę. Dlaczego? Bo nie mam pieniędzy przy sobie. Może coś na to zaradzimy. I towarzysz Grąckiego począł sprawdzać zawartość swoich kieszeni. Wreszcie wyciągnął zgnieciony banknot stuzłotowy i z triumfem mówił: niewiele to co prawda, ale i z takim kapitałem można spróbować szczęścia. Służę panu chociaż tak skromną pożyczką. Zwróci mi pan pieniądze, gdy pan wygra, lub też przy następnym spotkaniu w klubie. Grącki nie chciał przyjąć zaofiarowanej mu pożyczki, ale nieznajomy tak długo namawiał, aż wreszcie uległ, nie mogąc pozbyć się natarczywego narkomana. Po chwili wymienił banknot w kasie i zasiadł z powrotem przy stole. Wzrok jego spotkał w pewnej chwili przeciągłe spojrzenie dyrektora klubu. W spłowiałych, szaro-niebieskich oczach dyrektora wyczytał zdumienie, gniew i groźbę. Trzeba stąd jak najprędzej uciekać, pomyślał, bo cała ta eskapada może się dla mnie tragicznie skończyć. To też, pragnąc jak najprędzej pozbyć się sztonów, gdyż z góry był przekonany, iż przegra, postawił wszystkie na zero. Wygrał. Krupier podsunął mu wygraną. Pozostawił ją na poprzednim numerze. Monotonny stuk kościanej kulki i znowuż wygrał. Upłynęło z pół godziny i przez cały ten czas szczęście nie opuszczało Grąckiego. Poczęto na niego zwracać uwagę i stawiać na te numery, na które i on stawiał. Czas już skończyć, postanowił, widząc, że wszyscy obecni w sali nie spuszczają z niego wzroku. Podniósł się, zabrał sztony i poszedł do kasy, gdzie wypłacono mu przeszło osiem tysięcy złotych. Jakiś zupełnie przyzwoity człowiek, myślał Grącki o mężczyźnie, któremu niedawno pożyczył sto złotych. A ja go posądziłem o zbrodnicze zamiary. Jestem podrażniony i wszędzie doszukuję się niebezpieczeństwa. Że ogrywają tutaj ludzi, to fakt. Że czynią z nich niewolników zgubnego nałogu narkotyzowania się, to drugi. Ale żeby tutaj mieli ludzi mordować, w to nie wierzę. I Grącki udał się na poszukiwania swego przygodnego znajomego, pragnąc zwrócić mu zaciągnięty dług. Przeszedł przez salę bufetową i znalazł się w mrocznym, długim korytarzu. Był już w pobliżu białych drzwi, gdy usłyszał za sobą ciche stąpanie. Instynkt ostrzegł go, że zbliża się niebezpieczeństwo, to też odskoczył w bok, ale w tejże chwili ktoś opasał długimi palcami jego szyję. Dalszy ciąg nastąpi.